W niewielkim miasteczku, gdzie wszyscy się znali, mieszkał Adam, człowiek, który kiedyś był pełen radości, pasji i miłości. Był artystą, malował obrazy, które poruszały duszę, a jego serce biło mocno dla każdej osoby, którą spotkał. Jednak pewnego dnia wszystko się zmieniło. Skąd oglądasz? Zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film, aby więcej osób mogło poznać tę niezwykłą historię. Tragiczny wypadek odebrał mu ukochaną żonę. Tego dnia nie tylko stracił najbliższą mu osobę, stracił też coś w sobie. Stopniowo zapominał, czym jest miłość. Nie czuł już wzruszenia na widok pięknych zachodów słońca, nie śmiał się z radości, nie odczuwał ciepła w sercu, gdy patrzył na zakochane pary spacerujące po rynku. Jego obrazy stały się puste, pozbawione duszy. Mijały lata, a Adam coraz bardziej zamykał się w sobie. Ludzie w miasteczku mówili, że stał się cieniem człowieka, którym kiedyś był. Niektórzy próbowali mu pomóc, ale on tylko wzruszał ramionami.
W miasteczku, gdzie wszyscy się znali, mieszkał Adam, człowiek, Pewnego dnia na jego progu stanęła dziewczynka.
Nie chciał już kochać, bojąc się, że miłość zawsze prowadzi do bólu. Człowiek, który kiedyś był pełen radości, pasji i miłości. Był artystą, malował obrazy, które poruszały duszę, a jego serce biło mocno dla każdej osoby, którą spotkał.
Miała może osiem lat, trzymała w ręku zmiętą kartkę i małą paczkę. Spojrzała na niego dużymi oczami i powiedziała: to od mojej mamy.
Jednak pewnego dnia wszystko się zmieniło. Skąd oglądasz, że pan ją kiedyś znał?
Powiedziała, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film, aby więcej osób mogło poznać tę niezwykłą historię.
Adam otworzył kopertę i rozpoznał pismo należało do jego dawnej przyjaciółki, którą kiedyś kochał jak siostrę, ale stracił kontakt wiele lat temu.
Tragiczny wypadek odebrał mu ukochaną żonę.
List tego dnia nie tylko stracił najbliższą mu osobę, stracił też coś w sobie.
Był krótki. Adamie, jeśli to czytasz, to znaczy, że mnie już nie ma.
Stopniowo zapominał, czym jest miłość.
Ale jest ktoś, kto potrzebuje miłości, moja córka, Hania.
Nie czuł już wzruszenia na widok pięknych zachodów słońca, nie śmiał się z radości, nie odczuwał ciepła w sercu, gdy patrzył na zakochane pary spacerujące po rynku.
Chciałam, żebyś wiedział, że zawsze wierzyłam, że odnajdziesz w sobie to, co kiedyś zgubiłeś. Pamiętasz, jak mówiłeś, że miłość to kolor, którego nie da się zastąpić?
Jego obrazy stały się puste, pozbawione duszy. Znów nadszedł lata, a Adam coraz bardziej zamykał się w sobie.
Mijały czas, byś zaczął malować. Adam spojrzał na dziewczynkę, która z dziecięcą ufnością czekała na jego reakcję.
Ludzie w miasteczku mówili, że stał się cieniem człowieka, którym kiedyś był. Poczuł coś, czego nie czuł od lat, ciepło, delikatny, ledwie wyczuwalny płomień w sercu.
Niektórzy próbowali mu pomóc, ale on tylko wzruszał ramionami. Nie chciał już kochać, bojąc się, że miłość zawsze prowadzi do bólu.
Po raz pierwszy od dawna miał ochotę namalować coś więcej niż tylko pustkę.
Pewnego dnia na jego progu stanęła dziewczynka.
Tego dnia wziął do ręki pędzel i zaczął malować.
Miała może osiem lat, trzymała w ręku zmiętą kartkę i małą paczkę.
Niebo nie było już szare, a ludzie na jego obrazach znów mieli w oczach światło.
Spojrzała na niego dużymi i choć to od mojej mamy.
Oczami i powiedziała, choć nie stało się to od razu, Adam powoli zaczął przypominać sobie, czym jest miłość, bo miłość nigdy tak naprawdę nie znika.
Powiedziała, że pan ją kiedyś znał. Adam otworzył kopertę i rozpoznał pismo należało do jego dawnej przyjaciółki, którą kiedyś kochał jak siostrę, ale stracił kontakt wiele lat temu.
Czasem po prostu trzeba ją odnaleźć na nowo. Podziel się tą historią z innymi i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących opowieści.
List był krótki. Adamie, jeśli to czytasz,